Witamy na pierwszej części konferencji prasowej po meczu KKS Polonia Warszawa OPTeam Energia Polska Resovia Rzeszów. Drużyna gości zwyciężyła w tym spotkaniu 87-84. Z nami są przedstawiciele drużyny gości, trener Wojciech Bychawski oraz zawodnik Aleksandr Miszuła. Aleksandr, zaczniemy od Ciebie. Could you tell us your opinion about today's game?
It was a tough one after almost 5 hours drive, but first half was like warm up, I can say, but second half we was fighting as a team with our spirit. We was stand for each other, we was together, and we make it like as a team. It was a good win for like our team spirit. Also, I want to say thanks for every our fans. I know they watching, follow us, so yeah, it's also for our fans.
Czy jakieś pytania z sali do zawodnika? Thank you, Aleksandr.
Yep, thank you.
That's fun.
Trenerze, kilka słów na gorąco po dużym zwycięstwie w Warszawie.
Dobry wieczór. Myślę, że ludzie, którzy mnie znają, to wiedzą, że rzadko kiedy są takie sytuacje, kiedy brakuje mi słów. Natomiast w tym momencie to tak sporo. O samym meczu może najpierw w trzech zdaniach. Myślę, że tak jak Sasza powiedział, że pierwsza połowa to była rozgrzewka. I to nie chodzi o to, że to my gdzieś z brakiem szacunku, tylko po prostu podeszliśmy do tego meczu jak nie wiem, nie umiem tego nawet opisać i to była wręcz rozgrzewka. A druga połowa to już była gra, to już był ten spirit, to już było to myślenie, ta walka i to wszystko, co staram się <clears throat> wpajać moim zawodnikom i czego staram się od nich wymagać. Myślę, że zabiliśmy drużynę Polonii z obroną strefową i tą obroną strefową wróciliśmy do gry. Całą drugą połowę drużyna z Warszawy nie była w stanie znaleźć odpowiedzi na tą obronę. Do tego problemy z faulami Kuśkowa, jednego takiego, powiedzmy sobie, typowego strzelca tutaj, spowodowały, że ten marazm u nich trwał. Jak Kuśkow wrócił, szybko złapał faul i wybiliśmy drużynę Polonii z rytmu. Przede wszystkim zaczęliśmy grać, zaczęliśmy walczyć. Wspaniałe rzuty Saszy, ale również Kaspro Monarskiej. Tu chcę powiedzieć, Maciek Koperski 4 punkty w meczu dzisiaj, można by powiedzieć tylko, ale znowu 6 zbiórek, 5 asyst i kluczowe punkty wzięte na siebie. Sporo też się niepochlebnych opinii wylało na tego chłopaka w ostatnim czasie. Cieszę się, że wraca do formy i pokazuje, że bycie w top 5 pierwszej ligi w zeszłym sezonie nie było przypadkowe. Tak jak mówiłem, Maciek, praca, pokora i wiara w siebie i w to, co robimy, przynosi skutek.
Co do samego meczu, tak poza, powiedzmy sobie sportowo, to no, takie powroty, miałem kiedyś taki powrót w życiu w drugiej lidze, grając awans do pierwszej ligi w Ostrowie. Jak jeszcze nie było Ostrowa ekstraklasowego, tam do przerwy przegrywałem 26 punktów i wróciliśmy do meczu po dogrywce, tu wróciliśmy bez dogrywki. No, niesamowita historia, <clears throat> ale ja po raz kolejny powiem to z pełną świadomością. W pełni dedykuję ten mecz naszym kibicom, naszym fanom, którzy zasługują na to, żebyśmy grali dobrze i żebyśmy nie zawsze wygrywali, bo nie zawsze, znaczy kibice zasługują na to, żebyśmy zawsze wygrywali, ale żebyśmy zawsze się bili i walczyli tak z resowiackim charakterem. To jest klub z wielką tradycją, to są bieszczadzkie wilki i ta drużyna tak się ma bić, tak ma grać, przynajmniej tak długo jak jestem trenerem. Dedykuję również ten mecz ludziom z zarządu klubu i czekam na złośliwe komentarze łubu-dubu, ale tyle pracy, ile włożyli ludzie z zarządu, żeby tą drużynę w końcówce wzmocnić. Tu prezes Gibała, prezes Sowa, Łukasz Lewkowicz, prezes w ostatnim czasie ma swoje osobiste sprawy bardzo poważne. Znaczy nie że coś złego, ale no nie chcę tam zdradzać, nie ten, natomiast musi zajmować się swoimi sprawami, a tak naprawdę poza swoim życiem prywatnym nie odstępuje od telefonu, żeby to wyglądało. I to jest taki mecz kolejny po tym ostatnim u siebie, to jest nagroda dla Was, panowie, ale przede wszystkim dla kibiców, dla całej organizacji, bo Resoviec zasługuje, żeby to tak wyglądało. I cieszę się, że po takim meczu to wyciągnęliśmy, bo to jest jakaś... Ja, sorry, ale nie do końca wierzę jeszcze, że tak się podziało. Gratuluję moim zawodnikom, dziękuję przeciwnikom za mecz i co, naprawdę strasznie się cieszę, kurczę, powiem Wam, że tak coraz mniej rzeczy w życiu mi sprawia taką prawdziwą radość. To stary już jestem, ale sporo gdzieś tam się podziało, zwłaszcza w ostatnim czasie, ale to mi naprawdę sprawia taką straszną radość, że no ciężko mi opisać, naprawdę. No strasznie się cieszę, naprawdę. Szczerze, zwyczajnie się cieszę i wiem, że w kilku tysiącach, może nie tysiącach domów, ale w kilku tysiącach serc i dusz w Rzeszowie jest radość, bo ja wiem, że jak na halę ściągamy 4,5 tysiąca ludzi, to ja wiem, że przed ekrany komputerów, telewizorów myślę, że podobna ilość. I na koniec apel. No. Gramy w niedzielę kolejny piekielnie ciężki mecz z Treflem Sopot. Jest 4,5 tysiąca miejsc do sprzedaży. Już przepraszam, podejrzewam, że pewnie jest połowa na Podpromiu, bo tak myślę, patrząc po sprzedaży w drobnych biletach. Zapraszam Was serdecznie. Zapraszam Was serdecznie, przychodźcie na mecz. Dziękuję bardzo.
Panie trenerze, powiedział Pan już, wydaje mi się, wszystko, także jeszcze raz gratulujemy i życzymy bezpiecznego powrotu do Rzeszowa.
Myślałem, że jeszcze...
I jeszcze czy jakieś pytanka są z sali?
Tak, to właśnie ja chciałem zapytać.
Imię, nazwisko i
Kamil Wróbel z projektu Kosz. Panie trenerze, chciałbym podpytać, bo już pan wspomniał o niedzielnym meczu z zapleczem Trefla Sopot, które będzie piekielnie ważne, szczególnie zwłaszcza, że ranga będzie spotkanie za 4 punkty. Jakie argumenty będą bardzo ważne i potrzebne do tego, aby wygrać to spotkanie? I drugie pytanie, za co pan lubi bądź szanuje trenera Rafała Knapa? To już tak na rozluźnienie. Bardzo proszę.
No, na pierwsze już.
Na pierwsze pytanie odpowiem w ten sposób, że czy druga część pytania to jest jakaś prowokacja? Zadam od razu pytanie.
Nie, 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 nie.
Czy to przyszło pytanie od trenera Knapa może i tak dalej?
Nie, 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 nie wyszło.
Czy to sam pan wymyślił to pytanie? Aha, okej. Bo powiem szczerze, zaskakuje mnie to pytanie i mam nadzieję, że skonsultował pan to pytanie z trenerem Knapem, bo jak pan tego pytania nie skonsultował z trenerem Knapem, to się może zrobić nerwowo, tak myślę, ale to pana ostrzegam ze swojej strony.
Mhm. Jasne, jasne.
Więc odpowiadając na pierwsze <clears throat> pytanie, to myślę, że przede wszystkim musimy się dobrze do tego meczu przygotować. Nie będzie to łatwe, bo jak wiemy, wzmocniony Trefl, nie wiem, w jakim składzie przyjdzie na ten mecz, ale to jest pełne prawo, ja to rozumiem, oczekujemy, będziemy się przygotować na najmocniejsze zestawienie. Natomiast dla nas wszystkie mecze do końca sezonu będą meczami za 4 punkty i tak je traktujemy. My musimy grać swoją koszykówkę, musimy grać dobry defense, no i musimy przede wszystkim zatrzymać w dużej mierze młodzieńczą, taką ekspresyjną grę Trefla Sopot. To będzie to. Jak chodzi o drugie pytanie, powiem panu szczerze, że okej, ja odpowiem na to pytanie, bo jestem tego zobowiązany, tylko okej, za co szanuję trenera Knapa?
Mhm. Mhm.
Przede wszystkim za to, że jest świetnym trenerem, bo za takiego trenera go uważam. Za to, że jak zaczynałem swoją przygodę trenerską, to bardzo dużo mi pomagał, bardzo dużo się od niego nauczyłem i bardzo dużo nie tylko spraw koszykarskich, ale mentalnych i wolicjonalnych wziąłem od niego i na pewno za to go szanuję. Za co go lubię? Moja prywatna sprawa i na to pytanie muszę panu odpowiadać i nie zamierzam nikomu odpowiadać, za co go lubię czy nie lubię, bo to mogę powiedzieć trenerowi Knapowi. Natomiast jeszcze raz panu powiem, mam nadzieję, że konsultował pan to pytanie z trenerem Knapem, bo i w takim razie proponuję, żeby pan zadał mu to samo pytanie, jak będzie okazja, dobra?
Okej. Mhm.
Wszystkim. Ktoś jeszcze?
Czy są jeszcze jakieś pytania? W takim razie dziękujemy.
Dziękuję uprzejmie.
Za chwilę. Witamy na drugiej części konferencji prasowej po meczu KKS Polonia Warszawa OPTeam Energia Polska Resovia Rzeszów, w którym drużyna gości zwyciężyła w tym spotkaniu 87-84. Z nami są przedstawiciele drużyny gospodarzy Patryk Pełka oraz trener Dawid Torrescusa Jimenez. Patryku, zaczniemy od Ciebie. Kilka słów na gorąco po tym ciężkim spotkaniu.
Gratulacje dla drużyny Rzeszowa.
Myślę, że drugie zwycięstwo z rzędu ich nie jest przypadkiem. No, duże zmiany u nich w zespole i dobra praca trenera i myślę, że stąd się wzięło. Co do samego meczu, to jak było widać w koszykówce 5 na 5 radziliśmy sobie bardzo dobrze w ataku, natomiast po postawieniu przez trenera zony nie mogliśmy znaleźć odpowiedzi. Było parę fajnych akcji, natomiast jak było widać, nie wystarczyło to. Popełnialiśmy jakieś głupie straty przy przerzuceniu i zdobywali łatwe punkty z kontrataku, także myślę, że to jest jeden z głównych jakichś powodów porażki, bo tak jak mówię, granie 5 na 5 nam wychodziło bardzo dobrze i trzymaliśmy się założeń. W drugiej połowie właśnie to trochę czego żeśmy...
Drugie połowy chyba nie są takimi naszymi mocnymi stronami, patrząc na te ostatnie mecze.
No może tak jest, aczkolwiek mówię, w pierwszej połowie dobrą robotę wykonywaliśmy na ich obwodowych graczach i na nich żeśmy skupiali dużą uwagę. Natomiast w drugiej połowie, no jak było widać, jak już Misiula się odpalił, to ciężko było go zatrzymać i również Kacper Młynarski nas mocno skarał. No nic, jeszcze raz gratulujemy. Od jutra bierzemy się już do pracy i mówię, mamy wiele, wiele do poprawy w swojej grze w niektórych elementach. Dziękuję.
Czy jakieś pytania z sali do Patryka?
To może ja jeszcze raz, Kamil Wróbel, Projekt Kosz. Patryku, chciałbym cię zapytać, bo przed wami trudne starcie z Astorią Bydgoszcz. Faworyt do was przyjeżdża. Powiedz mi, jaki klucz będzie do wygrania tego spotkania według ciebie?
No myślę, że kluczem będzie twarda gra, tak jak miało to miejsce dzisiaj. Tylko tak jak mówię, pewne rzeczy nam nie wychodziły po postawieniu zony. Nie wiem, jaka będzie taktyka Astorii na ten mecz, ale mogę gwarantować, że wyjdziemy skupieni, miejmy nadzieję, przygotowani i równie mocnie walczący. No, Astoria na pewno jest, mimo tego, że przyjeżdża do nas faworytem, jest tam bardzo mocny skład budowany na awans i mówię, bardzo ciężkie starcie przed nami. Niewiele czasu mamy w sumie na regenerację i na przygotowanie się do tego spotkania, ale myślę, że damy radę.
Okej.
Czy jeszcze jakieś pytania?
Wszystko.
Patryku, dziękujemy.
Dziękuję ślicznie.
Coach, a few words about today's game, please.
Well, I think we play amazing first 20 minutes, controlling the game plan, controlling the main guys of Resovia, following the scouting and everything in control. And sadly, yeah, of course, the other team tried to switch the game, defending in zone, and we collapse in offense. But for me, that is not excuse. We take 23 points in the third quarter, sorry, 26 points in the third quarter, 29 in the fourth quarter. That is not acceptable. And the only I want to say is we do or we make the same mistakes like 4 games in that season. I remember UKK, I remember Pelplin, same mistakes. Me as a coach also, same mistakes with some rotations. So I hope everyone learn from this.
Czy jakieś pytania z sali do trenera? Nie? Będzie? Thank you, coach.
Thank you.